Wierszalin, Kana, scena plastyczna Cool i Porywacze ciał. Te znakomitości Polskiego Teatru Niezależnego prezentują się na alternatywnych spotkaniach teatralnych Klamra w Toruniu. Festiwal rozpoczął się w sobotę. Tuż przed rozpoczęciem imprezy rozmawialiśmy z Justyną Bieluch, organizatorką Klamry.
Witamy serdecznie z Akademickiego Centrum Kultury i Sztuki Od Nowa. Z nami Justyna Bieluch, organizator festiwalu. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Klamra, ja mam wrażenie, od lat obserwuję ten festiwal i mam wrażenie, że co roku chcecie powiedzieć coś nowego tymi spektaklami, które ty proponujesz, wy jako organizatorzy tego, tego z tych spotkań. To jest rzeczywiście takie poszukiwanie tego, co najciekawsze na tych scenach niezależnych?
Przygotowując program każdej kolejnej edycji, staramy się pokazać jak najciekawsze, jak najlepsze spektakle polskiej sceny niezależnej. Bardzo starannie przygotowujemy, spe- e, przygotowujemy edycję każdego festiwalu. W tym roku wybraliśmy dwanaście, naszym zdaniem najlepszych, najciekawszych i przede wszystkim nowych spektakli, których jeszcze toruńska publiczność nie miała okazji zobaczyć.
Z tego, co mówiłaś na początku, staracie się pokazać to, co najciekawsze na, na, na tych scenach w danym roku, to, co się pokazuje na scenach niezależnych. To pokazuje też, co się dzieje po spektaklach, bo co roku tutaj toczone są jakieś takie zaciekłe dyskusje wśród publiczności, wśród, nie wiem, krytyków, którzy pojawiają się na festiwalu.
Zgadza się.
To jest część tego przedsięwzięcia, prawda?
Zgadza się. Spotkania, rozmowy z teatrami są nieodłącznym elementem naszego festiwalu. Te rozmowy często, tak jak wspomniałaś, są bardzo burzliwe. Widzowie często po raz pierwszy, tak samo teatr, często po raz pierwszy mają okazję skonfrontować to, co zaprezentowali widzom z, żywy, z żywą publicznością, która bardzo żywo, bardzo mm, emocjonalnie i fachowo też reaguje na, na spektakle, które danego wieczora dano było im zobaczyć. Teatry bardzo lubią te rozmowy, widzowie również. Przede wszystkim tutaj następuje taka bardzo pozytywna wymiana energii, emocji i, i spostrzeżeń, tak? Bo część spektakli każdy może odebrać zupełnie inaczej, a tutaj mamy możliwość skonfrontowania tego z innymi osobami, ale też z artystami, czy to, co nam przekazali, tak właśnie widzowie odebrali. Teatr niezależny jest, różni się za, zarówno pod względem, przede wszystkim pod względem formalnym, od tego, co możemy zobaczyć w tradycyjnych, repertuarowych teatrach. Spektakle są bardzo różnorodne. Mamy teatr tańca, mamy monodramy, mamy działania takie performatywne, mamy połączenie koncertu i spektaklu, teatry, pantomimy, także bardzo, bardzo różnorodne. A przede wszystkim to jest teatr bardzo blisko widza. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej o tych rozmowach, widzowie mają okazję porozmawiać, mają okazję spotkać się z teatrem. Poza tym imprezy towarzyszące, które mają też na celu wprowadzić naszych widzów w tematykę prezentowaną na danym, znaczy w tematykę, w tematykę prezentowanych grup teatralnych. Poza tym Klamra jest takim festiwalem, powiedziałabym, blisko widza, w którym widz jest też równocześnie uczestnikiem tego wydarzenia. Teatry niezależne, czyli nie, niezinstytucjonalizowane, choć już część tych teatrów działa w ramach jakiejś instytucji kultury, ale też takim wyznacznikiem ich jest ich rodowód. To są teatry, które wywodzą się z, tak jak Teatr Ósmego Dnia, z teatrów studenckich, z teatrów niezależnych. No i są to też takie teatry, które można oglądać część z nich tylko i wyłącznie na festiwalach.
Tutaj już wspominałeś, że nie ma karnetów, a bilety. Jeszcze można jakieś pojedyncze wejściówki zdobyć?
Na poszczególne spektakle tak, tak, można jeszcze zdobyć. Biorąc pod uwagę, że ta sala akurat, w której jesteśmy, jest dużo większa od tej naszej stałej sali, także tutaj akurat na te spektakle jeszcze, jeszcze bilety są.
No, zatem jest nadzieja, jeżeli chcecie wybrać się na Klamrę, zobaczyć, co ciekawego dzieje się na scenach niezależnych, teatralnych w Polsce, no to zapraszamy do Odnowy. Szukajcie szczegółów na stronie klamra u m k kropka p l, tak dobrze mówię?
Tak, zgadza się.
Zatem na tej stronie internetowej wszystkie szczegóły, no i zapraszamy na scenę.
Klamra to jeden z najważniejszych w kraju festiwali prezentujących teatr niezależny w Polsce. Chce pokazywać jak najszersze spektrum sceny alternatywnej w Polsce, wskazywać na bogactwo i wielość zjawisk teatralnych oraz zwrócić uwagę na to, co pojawia się nowego. dwudziesta druga edycja rozpoczęła się w sobotę i potrwa przez tydzień. Przegląd otworzyła scena plastyczna Kul i Lustro w reżyserii słynnego Leszka Mądzika.
Bardzo dużo światłem pan tutaj działa. Wydobywa pan tę scenę w zasadzie tylko światłem. Skąd taki pomysł?
Wie pan, to jest pomysł, właściwie koncepcja, którą od prawie czterdziestu lat gdzieś w sobie noszę i staram się tym językiem i tą formą z widzem kontaktować. Rzeczywiście światło jest tą dramaturgiczną rolę pełni. Ono jest i tym, które ujawnia nam obrazy, ale też samo w sobie wprowadza napięcie, wprowadza tajemnicę i po prostu taki niepokój. Jeżeli spektakl tego potrzebuje, to ja w tym roku mogę bardziej go wyzwolić. Także jest to nieodłączną częścią budowania w scenie plastycznej całego działania i dramaturgii.
Od lat scena plastyczna obecna tutaj na tym festiwalu. Przywoziliście różne spektakle. Pan obserwował publiczność, ona się zmienia jakoś na przestrzeni tych lat? To są inni ludzie, przychodzą z innymi potrzebami?
Wie pan, no w ogóle się chyba wszyscy zmieniliśmy po trochę, bo nie da się tak zachować tego, co było przed dziesięciu czy tam piętnastu, czy bo Klamra już ma dwadzieścia dwa lata. Wie pan, myślę, że, że dzisiaj jest trudniej widza zdobyć. Jest, dzisiaj on ma tyle atrakcji, tyle pejzaży, tyle obrazów, jest atakowany nimi i tak jest osaczany, żeby go zna-, zmusić, może nie zmusić, ale zachęcić do jakiejś kameralności, do intymności, do spoko-, do ciszy, do zajrzenia do siebie jest trudniej. Dlatego mam świadomość, że nawet tymi spektaklami nie tak łatwo jest do tego widza dotrzeć, ale myślę, że nie można tylko widzu upatrywać kłopotów. Może samemu trzeba, robiąc, przygotowując spektakl, szukać tych podkładów i tych warstw, do których, którymi można się do widza dotrz-, dostać. Więc mówię, jest trudniej, ale, ale gdzieś człowiek nie zgubił jeszcze wrażliwości, uczucia i pewnie, pewnie Trzeba z tego czerpać.
Teatr alternatywny jest żywym organizmem, który podlega ciągłemu rozwojowi, a toruński festiwal stara się żywo na te zmiany reagować. Stąd też co roku zaprasza nowe, ważne dla polskiej sceny niezależnej grupy teatralne. Organizatorzy bardzo starannie opracowują program każdej edycji, wybierając najciekawsze spektakle. Dyskusje stały się już znakiem rozpoznawczym Klamry. Są one niezwykle ważne dla widzów.
Przed chwilą rozmawialiśmy z Leszkiem Mądzikiem, mówił, że dla niego ten festiwal to przede wszystkim te spotkania z widzami po spektaklach, że to jest sól tego festiwalu. Zgadzasz się z tym, że tutaj naprawdę widać dopiero charakter i, i publiczności, i artystów, którzy przyjeżdżają?
Oczywiście, że tak. W tym roku akurat Leszek Mądzik występuje w podwójnej roli, bo właściwie jako twórca i reżyser oraz jako gość specjalny. No więc poza tym Leszek Mądzik jest zaprzyjaźniony z naszym festiwalem. Gościł już u nas w, w, w wielu różnych bardzo jakby rolach. Był jako, jako, jako twórca, jak, jako reżyser, jako scenograf, jako fotografik, miał swoją wystawę, jako gość, gdzie um, uczestniczył w spotkaniu, więc no, Leszek Mądzik zna nasz festiwal bardzo dobrze. Jest to osoba absolutnie wyjątkowa. Człowiek, który ma swoje dwa autorskie festiwale w, w Polsce. Myślę, że niewiele jest takich osób. A te spotkania rzeczywiście są bardzo ważne i istotne. Wszystkie teatry mm, wspominają długo te spotkania. Niektórzy y, nasi goście obawiają się takich spotkań. By, bywały takie przypadki, że, że wręcz musieliśmy namawiać y, długo do, do tego, żeby, żeby y, y, twórcy, aktorzy wzięli udział w takim spotkaniu. One się odbywają, bardzo są burzliwe czasami, ale one świadczą również o tym, że nasza publiczność jest bardzo y, inteligentna, bardzo wyrobiona teatralnie, zna się na materii teatru, zadaje bardzo mądre, czasami trudne y, pytania i to również cieszy, dlatego że ten festiwal jest adresowany do y, mądrych, myślących widzów.
Z widzem jest ciężko. Tutaj zawsze komplety. Skąd ten fenomen?
Znaczy, no to jest też pewien fenomen festiwalu. Wiadomo, że jak się gra dany spektakl, nie wiem, pięćdziesiąt razy, no to, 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 to inaczej wygląda. My pokazujemy na Klamrze spektakle, które, których nigdy nie było do tej pory w Toruniu. Są to spektakle nowe, które mają kilka miesięcy, naj, najwięcej rok. Mamy również w tym roku premierę Paląc Blanty z U F O, więc to jest, myślę, to, to świadczy o atrakcyjności naszego festiwalu. Właśnie ta, ta, ta wyjątkowość i możliwość y, y, zobaczenia nowych spektakli, które gdzieś tam oczywiście można zobaczyć w, w Polsce, ale, ale w, w Toruniu one są po raz pierwszy i często jedyny, bo y, To są teatry, które najczęściej nie są instytucjami, nie mają działalności repertuarowej, po prostu realizują spektakle, pokazują na, na, na festiwalach przy jakichś tam okazjach, ale te spektakle żyją rok, dwa i koniec. I, i później po prostu już normalnie nie można ich zobaczyć. W związku z powyższym to jest świetna okazja do tego, żeby spotkać się z wartościowymi, nowymi, yy, ciekawymi przedstawieniami.
Do piętnastego marca w Odnowie przy Gagarina wystąpią między innymi Sopocki Teatr Tańca, Toruńska Grupa Improwizacyjna Teatr, Usta Usta Republika, Grupa Krepsko, Teatr Mest i Wierszalin. Więcej informacji znajdziecie na w w w kropka klamra kropka u m k kropka p l.